Na pochybel, kurczę, tym szczurom. A patrz, a on ci podchodzi, ty, ty jesteś... <laughs> Ręką nie możesz ruszyć, nie? Nogą nie możesz, nie możesz ruszyć. A umysł ci pracuje, czujesz wszystko, nie? A on cię je powoli, nie? Zaczyna przykładowo od nóg. A później ci wchodzi do żołądka. A ty czujesz to jeszcze, bo serce pracuje, nie?
Nie wiem.
Wiesz co? Ja ci powiem, jakbym miał coś takiego, to bym wszystkich szczurów wybił od razu.
Dawaj. No oczywiście.
Bo szczur to jest wredna bestia, ale chociaż cwana, wiesz?
Wypij. Pewno i bardzo inteligentne.
O! Wypiłem i teraz ci powiem, jak ty byś był nawet szczurem i moim bratem, zabiłbym ciebie.
Według mnie bardzo. Tak?
Oczywiście.
Jesteś.